Zapraszam na temat sto sześćdziesiątej lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej. Będziemy zajmować się zbieraniem i opracowywaniem danych statystycznych.
I never really know what's going on.
W zadaniu pierwszym mamy informację o liczbie liter w słowach pewnego tekstu angielskiego i w jego tłumaczeniu na język polski, które zostały przedstawione w tabeli. Czyli mamy liczbę liter podanych od jednej do dwunastu liter i w, na przykład w tekście angielskim tych jednoliterowych wyrazów mamy jedenaście, z kolei w języku polskim mamy trzydzieści dziewięć. Tutaj patrząc na przykład na tekst polecenia, takim jednoliterowym wyrazem będzie O, I, W, czyli mamy tego więcej niż w języku angielskim. Z kolei w przypadku dwunastoliterowych wyrazów sytuacja jest ta sama. U nas też jest w języku polskim więcej niż w języku angielskim. Sytuacja zmienia się w tych krótkich, na przykład trzy i czteroliterowych wyrazach, gdzie u nas jest zdecydowanie mniej, a w języku angielskim w tym tekście jakimś jest zdecydowanie więcej. I mamy stworzyć, pokazać te dane, które są w tabeli w postaci wykresu. I teraz mamy, od nas zależy, jak sobie ten wykres stworzymy. Mamy na pewno te litery i jeśli chodzi o litery, one będą prezentowane jako nasze słupki. Najlepiej to przedstawić właśnie na wykresie słupkowym, gdzie będzie dodatkowo na przykład legenda, że owszem będzie jedna litera w języku angielskim, na przykład zaznaczona na czarno, a w języku polskim będzie ten słupek zaznaczony w innym kolorze. Może to być jeden i jeden tymi kolorami pokazane, a może być na przykład jedynka, dwójka, trójka i tak do dwunastki, a po prostu tworzymy dwa słupki. I teraz jeśli chodzi o liczbę wyrazów, to będą one na drugiej osi i tutaj mamy bardzo urozmaicony zakres liczbowy od jedynki do stu czterdziestu jeden. Jeśli przyjmiemy podział co dziesięć, na przykład jeden centymetr to będzie dziesiątka, trzeba sprawdzić, czy się zmieścimy na naszej kartce. Ja na przykład tutaj robię co dwie kratki i potem czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto i sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt mi wystarczy. Ale trzeba pamiętać, że nie będą to zbyt dokładne wykresy, ponieważ dla tych jednoliterowych wyrazów musiałabym tutaj zaznaczyć słupek równy jedenaście, czyli to będzie takie mniej więcej, trochę więcej niż dziesięć.
I zaznaczam sobie legendę, że to jest angielski, a tutaj na pomarańczowo niech będzie w języku polskim i robię słupek, który będzie miał trzydzieści dziewięć, czyli będzie tak bliżej czterdziestu, ale tych czterdziestu nie dotknie. Czyli one będą bardzo umowne i bardzo niedokładne, bo jeśli ja bym miała odczytać dane, to bym nie wiedziała tutaj, czy jest to jedenaście, dwanaście, może trzynaście. Dlatego jeśli chcemy zrobić taką podziałkę, a mamy to zrobić ręcznie, nie możemy korzystać z żadnego programu, czy to w postaci Excela, czy w Canvie również mamy możliwość tworzenia wykresów, czy z jakiegokolwiek innego narzędzia, które nam dokładnie określi te wymiary, nie możemy korzystać, tylko mamy stworzyć to tak jak teraz odręcznie, to warto do tych słupków dopisać te dane z tabeli. Czyli że tutaj jest dokładnie jedenaście, a obok po sąsiedzku jest dokładnie trzydzieści dziewięć, więc wtedy ma to większy sens. I robimy sobie podziałkę taka, jak nam pasuje. Jeśli mamy więcej miejsca, to możemy sobie zrobić nie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, ale możemy stworzyć sobie co pięć, tylko to wszystko zależy od tego, jakim miejscem dysponujemy na kartce, która będzie przyjmowała nasz wykres. Czyli można sobie śmiało tutaj zrobić co pięć, będzie to na pewno dokładniejsze, a jeszcze dokładniejsze byłoby wtedy, gdyby udało nam się zrobić odstęp, na przykład jedna kratka to jeden odstęp, więc wtedy nie trzeba by było dopisywać, tak jak tutaj po lewej stronie, tych odnośników i mielibyśmy wszystko załatwione. A rysowania całego tutaj nie będę przedstawiała. Teraz przejdziemy sobie do widoku tego wykresu stworzonego z użyciem internetowego narzędzia, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w całości. A tak jak podpowiadam, jeśli ma to być w zeszycie, jeśli ma to być odręcznie, to tak plus minus w zależności od tego, jaki podział uda nam się zrobić, tak maksymalizujemy naszą dokładność. I tutaj po tej prawej stronie, zobaczcie, też można zaznaczyć jedenaście i to jedenaście będzie już dokładniejsze, bo wiem, że to będzie więcej niż dziesięć, ale mniej niż piętnaście, czyli i w tym przypadku również takie dopisanie ułatwiłoby nam sprawę. I tutaj jeszcze dobrniemy do czterdziestu i mamy słupek, który będzie bardzo blisko czterdziestki, ale jej nie przekroczy i też nawet w przypadku takiej dokładniejszej opisanej osi z wyrazami warto opisać te wartości, które towarzyszą danemu słupkowi. I to, co omawialiśmy przed chwilą, teraz widzicie w takim profesjonalnym wykresie, diagramie słupkowym i mamy opisany każdy wynik, pod spodem jest tabela i jak widzicie, wykresy pomagają w tym, żeby zwizualizować dane, ponieważ patrząc na tabelę może nam coś uciec, a patrząc na wykres od razu widzimy tą różnicę w ilości liter w wyrazach angielskich i polskich, czego jest więcej, czego jest mniej i łatwiej wychwycić pewne rzeczy, które potem poddaje się analizie. Właśnie dlatego stworzono wykresy. Dzięki nim szybko dostrzegamy pewien trend, można coś porównać, znaleźć zbieżności, znaleźć jakieś odchylenia od normy i w tabeli mogłoby to być trudniejsze do wychwycenia właśnie takich surowych danych liczbowych, a wykresy pomagają w prezentacji danych w sposób bardziej przystępny, atrakcyjny zarówno dla tego, kto takie dane tworzy, i dla osoby, która je odczytuje. Andrzej spytał dwadzieścia przypadkowo spotkanych dorosłych osób, ile mają dzieci. Mamy przedstawić te dane w postaci diagramu słupkowego. Otrzymano kolejno odpowiedzi, takie jak tutaj widzimy. One się powtarzają, bo pierwsza osoba odpowiedziała, że ma dwójkę dzieci, druga osoba, że ma dwójkę, trzecia, że ma trójkę, czwarta, że zero i tak sobie ten Andrzej spisywał. A żeby stworzyć wykres, najlepiej będzie nam zrobić tabelkę i sprawdzić, ile osób odpowiedziało, że ma zero dzieci. To patrzymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć oraz sześć osób. Jedno dziecko i znowu liczymy sobie trzy, cztery, mamy piątkę, dwójka dzieci, jedna, druga, trzecia, czwarta. Odpowiedź, trójka dzieci, jedna, druga. Odpowiedź, czwórka dzieci, jedna, druga odpowiedź i piątka dzieci, jedna odpowiedź. Sprawdzamy, czy nic nie zostało pominięte. Można jeszcze sobie tą liczbę osób dodać. Tutaj mamy jedenaście, tutaj mamy piętnaście, tutaj mamy siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, czyli nam się wszystko zgadza, bo ankietowanych było dwadzieścia osób zapytanych. I teraz do tego mamy stworzyć wykres słupkowy i jest o wiele łatwiej go zrobić niż w poprzednim zadaniu, ponieważ tych osób jest mało i możemy sobie stworzyć taki dokładny wykres, który będzie co jeden odstęp. Poprzednio były, ten wykres słupkowy czy diagram słupkowy, to obie nazwy są poprawne, był pionowo rysowany, teraz będziemy poziomo. Czyli mamy sześć osób, które mają zero dzieci. I tutaj będzie aż do szóstki. I idziemy dalej i tak sobie tworzymy jedno dziecko. Pięciu ankietowanych i tutaj dokładnie do piątki. W zeszycie też da się to zgrabnie narysować, bo te dane są małe i dokładnie możemy je stworzyć. Dwójka dzieci. To będzie jechało ten wykres do czwórki. Następnie mamy trójkę dzieci, jak widzicie tutaj. Ręcznie gwarantuję Wam, że ten wykres już dawno będziecie mieć narysowany, zanim ja się pomęczę. Idziemy dalej, trójka dzieci, to nam się zmniejszają wyniki. Tutaj mamy dwie ankietowane osoby, czwórka dzieci tak samo i piątka dzieci to tylko jedna osoba. I chociaż to tutaj widać, to można też, tak jak poprzednio, dopisać sobie te odpowiedzi. Łatwo jest tu czytać, że tu jest sześć, tutaj mamy pięć, tutaj powinno być cztery, czyli robimy małą korektę, bo dojechało nam do piątki, a powinna być czwórka. Tutaj mamy dwójkę, dwójkę i jedynkę, czyli tutaj sobie wymazujemy, poprawiamy i już mamy tą poprawną czwórkę dzieci, czwórka ankietowanych w dwójce dzieci. I patrząc na te porozrzucane dane, to ciężko było cokolwiek o nich powiedzieć. W tabeli już lepiej, a na wykresie widać, że najwięcej z tych ankietowanych, którzy zostali przez Andrzeja zapytani, odpowiedziało, że nie ma jeszcze dzieci. Tutaj, że jedno dziecko i dwójka dzieci to są najpopularniejsze odpowiedzi, a tutaj, gdzie się rozpoczynają rodziny wielodzietne, to tych odpowiedzi było zdecydowanie mniej i znowu widać pewien trend i właśnie to na wykresie od razu jak spojrzymy widać, w tabeli trzeba się skupić, a w porozrzucanych wynikach tego po prostu nie widać.
Patrząc na pozostałe zadania w podręczniku, wszystkie dotyczą tego samego. Mamy pewne dane, które zostały podane w takiej czy innej formie i mamy je przedstawić w postaci diagramu. Na ogół tutaj chodzi o diagramy słupkowe, bo jest to najłatwiejszy rodzaj diagramu do narysowania odręcznie. Są też takie zadania, gdzie trzeba zajrzeć do jakiejś gazety czy do internetu, poszukać informacji, zawrzeć je w tabeli, dlatego nie będziemy poświęcać już więcej czasu na to, bo wierzę, że tworzenie wykresów jest czymś, co przychodzi Wam z łatwością. Dlatego z tego tematu będzie tylko jedna lekcja w piętnaście minut. Zresztą w naszej rozpisce to na ten dział nie przypada zbyt wiele lekcji, a więcej czasu poświęcimy sobie tematowi dotyczącemu zdarzeń losowych. Dlatego serdecznie zapraszam Was na temat sto sześćdziesiąty pierwszy lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej. Tam będą zdarzenia losowe i tam będzie więcej zadań, które Wam się przydadzą w dalszej edukacji.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.